Cześć! Na tym kanale już była recenzja Google Home, a właściwie tej ramki tutaj, co stoi za mną. Nie będę teraz do niej mówił, bo włączę Wam coś na pewno, tak jak w mojej poprzedniej recenzji. A tego nie chcemy, żeby Was nie wkurzać, ale w każdym razie mi się ta rameczka sprawdza świetnie. Można pod nią podpiąć swoją chmurę zdjęć od Google'a, czyli Google Zdjęcia, czy jak się to tam nazywa. Ma asystenta, można uruchomić ten oto telewizor Philipsa, który też ma Androida, poprzez tą ramkę. Tego Roborocka, którego recenzowałem, czyli ten odkurzacz sprzątający, też można podłączyć po Google Home i też można poprzez tą ramkę nim sterować, więc stwierdziłem, że trochę rozbuduję to uniwersum i kupię sobie coś takiego, inteligentny wyłącznik światła. Na razie jeden, jak się sprawdzi, to kupię ich więcej. Firma SONOFF, a model dokładnie T X T zero E U, sterowany po Wi-Fi. Tak wygląda. Tutaj prawie nie widać, ale są takie dotykowe przyciski dwa, bo jest to wyłącznik dwubiegunowy. Z tyłu wygląda tak. Tutaj podpinacie fazę podstawową i tutaj te dwie odchodzące. I teraz tak, bo nie każdy będzie mógł sobie z tym poradzić, nie każdy będzie mógł mieć taki wyłącznik u siebie w domu, ponieważ żeby on działał poprawnie, to musi być też przewód N, a w wyłącznikach przeważnie takiego przewodu N nie macie, przynajmniej w tym systemie puszkowym, bo w systemie bezpuszkowym no to jest inaczej. I na dole w puszce wyłącznika możecie mieć wszystko, fazę, inną fazę, N-kę, ochronny przewód, wszystko tam możecie mieć. Ale jeżeli macie tradycyjną instalację, czyli jedna faza przychodząca, dwie odchodzące, albo jedna przychodząca, jedna odchodząca, no to nie macie tej N-ki i tak naprawdę wyłącznik Wam będzie działał, dopóki nie włączycie światła, nie? No bo póki nie włączycie światła, to na górze będziecie mieli zero, na dole fazę, a jak włączycie, to macie mm, i z góry, i z dołu fazę. Ale można sobie z tym problemem poradzić, bo po prostu jeżeli macie w pokoju dwuprzyciskowy wyłącznik, to przerabiacie go tak, że żyrandol ma tylko jedną fazę, działa na zasadzie włącz cały i wyłącz cały i wtedy możecie wygospodarować dodatkowy przewód N, który sobie tam przełączacie w puszce gdzieś pod sufitem. Ja tak planuję zrobić, jak wyjdzie, zobaczymy. A u mnie w domu wygląda to tak. Obecnie mam dwa podwójne wyłączniki, łącznie cztery bieguny. I jak zobaczycie tutaj u góry, mogę sobie oddzielnie włączyć cztery obwody, ale żeby zyskać N-kę, to przerabiam tą instalację tak, żeby mieć trzy bieguny, a zamiast czwartego mam po prostu przewód N. No to zabieramy się do roboty. Oczywiście, jeżeli nie jesteście elektrykami, to nie róbcie tego samemu w domu. Weźcie kogoś, kto się na tym zna. A jak się już zdecydujecie, to wszystkie prace róbcie bez napięcia. Idealnie by było, jeżeli byście majstrowali przy instalacji, mając świadectwa kwalifikacyjne S E P i najlepiej w towarzystwie drugiej osoby. Ale wiemy jak jest, jakie jest życie, także po prostu uważajcie na siebie.
Mamy już rozebrane. Musimy zrobić połączenie między tymi dwoma puszkami i z czterech obwodów zrobić trzy.
I będę mógł sterować oddzielnie tym, oddzielnie tym, ale to tutaj i podświetlanie listy będzie razem.
No i dobra, słuchajcie, udało się to zrobić. Niestety, albo stety, nagrywam z moją misiaczką, bo żeby nagrywać jakiekolwiek filmy na ten kanał teraz, to trzeba korzystać z każdej możliwej okazji. Także sprawdźmy, jak działa. O. Turn on the lights. Turn off light one. Turn off light two. Turn on lights.
Na Google Hubie wygląda tak.
Terminem inkluzywność, nie? Tam, gdzie jest mowa, my, obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, piękna i dobra, jak i nie
Jak widać, działa bardzo dobrze. No i słuchajcie, takie coś kosztuje tylko siedemdziesiąt złotych z przesyłką, więc na pewno warto, bo fajny, fajny gadżet, albo nawet można powiedzieć, że bardzo użyteczne urządzenie. Proste w instalacji, tak naprawdę nie różni się w podłączeniu praktycznie niczym, poza tym przewodem N od zwykłego wyłącznika. Montaż jest banalnie prosty dla kogoś, kto kiedykolwiek jakiś wyłącznik instalował. Potem chwila w aplikacji już działa. Można to bez problemu podłączyć pod Google Home. Wybieramy sobie pokój, do którego chcemy przypisać ten wyłącznik i to wszystko. Ja sobie kupię takich wyłączników więcej, szczególnie, że coś takiego kosztuje tylko siedemdziesiąt złotych z przesyłką w Media Expert. Jak długo podziała, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie się psuć. Nie potrzeba do tego żadnego sterownika dodatkowego, takiej stacji bazowej. Działa sobie po prostu po naszym Wi-Fi z naszym Google Home. No i tyle. Ja bardzo polecam, kupię ich więcej. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie w komentarzach. Jeżeli film się podobał, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!